Jeżeli chcesz zacząć korzystać z komendy głosowej OK Google bądź Hey Google w POCO X7 Pro, to najpierw musimy wejść w ustawienia, następnie schodzimy na sam dół i wybieramy Google. Przechodzimy do wszystkich usług, następnie wyszukiwarka, asystent i voice. I tutaj w zasadzie nie ma różnicy, czy korzystamy z asystenta Google, czy też z Gemini, bo w jednej i w drugiej opcji znajdziemy te ustawienia i są one wspólne. Także możemy na przykład wejść do asystenta Google i tutaj z jakiegoś powodu mam te ustawienia po angielsku, natomiast raczej musimy i tak wybrać tę pierwszą opcję, aby było napisane OK Google bądź Voice Match. Wtedy wybieramy właśnie tę opcję i wybieramy Hey Google, naciskamy na ten suwak, aby aktywować tę funkcję. No i oczywiście najpierw musimy sobie skonfigurować tę funkcję. Także schodzimy na sam dół i wybieramy zgadzam się, po czym jeszcze raz robimy to samo. I następnie musimy na głos wypowiedzieć kilka zdań. Także czytamy to, co mamy na ekranie. Hey Google, pomóż mi napisać podziękowanie. Hey Google, jaka ma być jutro pogoda? OK Google, wytłumacz, jak powstaje tęcza. OK Google, ustaw minutnik na 5 minut. I po tych zdaniach należy przejść dalej. I w zasadzie to tyle. Możemy także być zapytani, czy chcemy zapisywać dźwięk, aby pomóc Google'owi ulepszać technologię audio, ale oczywiście nie musimy się na to zgadzać. Możemy nacisnąć nie teraz. I w zasadzie to tyle. Funkcja jest już włączona. Jeżeli chcemy w przyszłości ją wyłączyć, to wystarczy, że naciśniemy jeszcze raz na ten suwak. Możemy oczywiście usunąć nasz głos całkowicie, wybierając usuń model Voice Match. Możemy także jeszcze raz przejść przez ten proces konfiguracji, wybierając opcję ponownie naucz rozpoznawać model, jeżeli na przykład funkcja nie działa wystarczająco dobrze. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.